Jestem właśnie na pikniku Całkonalia organizowanym na terenie przy fontannie przez Wydziały Mini i Fizyki Politechniki Warszawskiej.
Rozmawiam z koordynatorem Krzyśkiem Czuchrą. Jakie atrakcje czekają dzisiaj na uczestników?
Dzisiaj dla uczestników przygotowaliśmy turniej Pegasusa, turniej piłkarzyków oraz różne gry planszowe. Dodatkowo mamy atrakcje dla dzieci, jak dmuchany zamek, klauna czy inne kolorowanki i gry zabawy, a także dla starszych studentów czy starszych ludzi, po prostu wykładowców, pracowników. Mamy koncerty, mamy piwo, mamy kiełbaski, grill i ogólnie mnóstwo atrakcji.
Co na temat pikniku sądzi dziekan Wydziału Mini, profesor Irmina Herburt?
Uważam, że jest fantastyczna, bardzo zaangażowali się w to studenci. Podziwiam przede wszystkim ich umiejętność zabawy z dziećmi. Podziwiam jako babcia, bo wiem, jakie to jest trudne, a tutaj przygotowane są atrakcje dla naszych maluchów, także przyszło sporo pracowników ze swoimi dziećmi lub wnukami i to jest tu jedna z bardzo też ważnych atrakcji tej imprezy. No poza tym mnóstwo różnych takich atrakcji dla studentów.
A co usłyszeliśmy od prodziekana Wydziału Fizyki doktora Przemysława Dudy?
Organizacja jest fantastyczna, mi to troszeczkę smutno, że matematyków jest dużo więcej niż fizyków.
Podczas imprezy dzieci były pod troskliwą opieką klauna. Jakie było jego zadanie?
Moim zadaniem na pikniku jest tutaj zabawa z dziećmi, opieka nad nimi oraz ogólnie rozśmieszanie ich. Jest to spowodowane tym, że przyszło bardzo dużo dzieci i trzeba się jakoś nimi zająć, bo one też się chcą pobawić. Są to zazwyczaj dzieci, bo wykładowców, ćwiczeniowców. Ogólnie to się zaczyna robić tak, że nie przychodzą tylko studenci. Można przyjść, jeżeli ktoś tu wykłada, to może przyjść z dzieckiem, wnukiem, bratem, siostrą, mówię o studentach, żeby też miały jakąś zabawę, żeby nie siedziały. Mogą się tutaj rozejrzeć i, i sobie pomyśleć, że okej, chcę tutaj chodzić na uczelnię.
Jakie były ogólne refleksje na temat tego wydarzenia?
Podoba mi się to, że są obok miejsca, w którym mam zajęcia. Można kupić piwko, coś zjeść, posłuchać dobrej muzyki, spotkać się w gronie naszej grupy po raz chyba <laughs> pierwszy, <laughs> jako że studiujemy zaocznie, więc bardzo fajnie. No.
Podoba mi się tutaj szeroko pojęta integracja międzywydziałowa, integracja studentów z kadrą, doktorantów z kadrą, doktorantów ze studentami.
Koncerty. Główną zaletą jest, są niskie ceny, na przykład kiełbasa za trzy złote. Poza tym bardzo mi miło, że organizatorzy skłonili do współpracy tak y, cieszący się wielką renomą browar jak Ciechan.
Jesteśmy właśnie w kąciku gier na Całkonaliach. Powiedz mi proszę, czy kącik gier cieszy się dużym zainteresowaniem wśród uczestników?
Przychodzi sporo osób, przeważnie pożyczają jakieś gry tutaj ze stoiska, ale też czasem przynoszą swoje, więc myślę, że to był trafny punkt. Ogólnie był turniej przeprowadzany w jedną z gier strategicznych. Poza tym ludzie wybierali raczej gry tak przeważnie do trzech, czterech osób, bardziej takie sprawne, szybkie, żeby mogli pójść dalej, słuchać muzyki na przykład.
Jakie atrakcje cieszyły się największym zainteresowaniem wśród dzieci?
Najbardziej piłkarzyki. Pegasusy są fajne. Kalambury.
Co nam powiedziała grupa Start Over?
Organizacja bardzo spoko, bardzo Fajny klimat, na luzie, dużo atrakcji organizatorzy zapewnili na tej imprezie, więc jak najbardziej na plus.
Szanowni radiosłuchacze, wyobraźcie sobie, że siedzimy w takim lesie, gdzie jest las i na przykład można napić się piwa, a za mną jest duża, duża fontanna. Naprawdę, piękna fontanna, piękny, piękny klimat, niepowtarzalny, tak troszeczkę jak w rezerwacie.
Jakie wrażenia odniósł zespół Czarna Pantera?
Witamy zespół Czarna Pantera, witamy wszystkich. Z tej strony Michał, jestem gitarzystą zespołu. Generalnie powiem wam krótko. Super atmosfera, fajnie zorganizowane, studenci jak zwykle sobie super radzą. Sam jestem studentem, wiem, co to znaczy, Politechniki również, także mały, jest dość, dość mało wiadomo ludzi, bo to każdy jednak lubi jakiś tam klimat, lubi przyjść na coś, co lubi, czego lubi słuchać. Także jest dość mało ludzi, ale ja uważam, że oni dali z siebie dzisiaj wszystko.
Jakie refleksje po koncercie miał Janek Traczyk?
Same, same, same pozytywy w zasadzie. Świetna, atmos- świe- świetna atmosfera, aż teraz plącze mi się język po tym wszystkim. Czysto technicznie mówiąc, nagłośnienie super, ludzie super, bardzo pozytywna atmosfera, ludzie się bawili, śpiewali razem ze mną. Po prostu jak patrzyłem na nich, to czułem jakby pozytywną energię z tamtej strony, także no to było świetne, bo to jest to, czego artysta potrzebuje, co dodaje mu skrzydeł i co, co powoduje, że, że jakby potem jest satysfakcja, bo widać, że się ludziom podoba i faktycznie się podobało.
Doktor Tomasz Traczyk, prodziekan do spraw studenckich na Wydziale Mini, występował razem ze swoim synem Jankiem Traczykiem. Jakie to emocje?
Ja muszę powiedzieć, że bawiąc się ze studentami, będąc na tym pikniku, a nawet wygłupiając się na scenie, w ogóle nie myślałem o tym, że jestem prodziekanem tutaj, tylko się bawiłem. I tyle. No, to, że się tam troszkę przejechałem, to tak strasznie się tym nie przejąłem. No bo w końcu nikt ode mnie nie oczekiwał tutaj perfekcyjnego wykonania, bo wiadomo, że nie jestem moim synem, prawda? A zabawy miałem z tego mnóstwo, mam nadzieję, że moi studenci też.
Co zdradził nam członek zespołu Steel Velvet?
Na pewno jutro pójdę do kościoła i rzucę na tacę. To są na pewno takie refleksje, które mnie objęły już, jak wszedłem na scenę. A dwa, jest bardzo przyjemnie, prawda? Ludzie się w miarę bawią oczywiście, bo jest chyba mniej osób niż przewidywali, ale jest i tak ich dosyć sporo. No, nam się bardzo dobrze grało tutaj. No.
A na koniec, jaka była opinia konferencjera na temat pikniku?
Jest dobrze.
I ja tam byłem, piwko i kiełbasy spożyłem, dobrze się bawiłem i tę relację dla was zrobiłem. Dla Radia Aktywnego Maciej Płoński.